Mi się płakać chciało, kurwa, wręcz. No takie to było strasznie przykre dla mnie.
Przytulił Piotrka Szeligę?
Przytulił Piotrka Szeligę.
Wiecie, z kim by mógł zawalczyć TAŃCULA w KSW?
Zaproponowałem mu, że mogę zrobić dwie walki, jedna po drugiej. Najpierw z tamtym, a potem z nim.
No powiem ci, że zacząłeś grubo ten wywiad od pociśnięcia mi.
Przepraszam, przepraszam.
Bo...
Ola Kot?
Tak.
O kurwa!
Chodź tu, Olu, chodź tu.
Ola Kot!
Ej, jaki Fabiański, jaki Fabiański?
Fabijański.
No, teraz dobrze.
You gonna crazy, aha.
Tydzień, kurwa, z kreseczką trenuję, powiedzmy 10 dni i kurwa leję tego śmiecia z KSW jak szmatę. Wiecie, z kim by mógł zawalczyć TAŃCULA w KSW? Z nikim. Jeśli chce mi dojebać, to mogę go nie napierdolić dzisiaj na afterze, tylko daję mu szansę, bo ja mam walkę. Więc daję mu szansę się zrewanżować za miesiąc.
Na Friday Arenie?
Jak to się wszystko dalej potoczy?
Na pewno spotkamy się w sądzie. Zaproponował mi, że możemy się za miesiąc spotkać też na fejmie. Chętnie, tylko jest też całkiem możliwe, że będę mieć walkę na tym fejmie, więc zaproponowałem mu, że mogę zrobić dwie walki, jedna po drugiej. Najpierw z tamtym, a potem z nim. Nie jest to dla mnie żaden problem.
Przecież ja pamiętam jego przerażoną minę. To, że urwał trzecią rundę, no trudno. Każdy popełnia błędy, ja ten błąd popełniłem.
Kurwa, jak usłyszałem tą piosenkę na wyjście Marcina, to jakby moja ostrość po prostu, skupienie się rozmyło trochę, tak. Kurwa, jakbyś mi się płakać chciało, kurwa, wręcz. No takie to było strasznie przykre dla mnie, nie? Ale...
Miałem po prostu kryzys w tej walce. Kurwa, w tej drugiej rundzie znowu dopadł mnie pierdolony kryzys. I będę robił dużo. Teraz wiem też, co dołożyć na treningach, żeby ten kryzys starać się za każdym razem przełamywać, nie?
Co za rany wojenne po walce?
No kurwa, nie wiem, w pierwszej rundzie coś jakoś przestrzeliłem, źle coś mi strzeliło, okazało się, że mam złamaną kość w nadgarstku i połamałem stopę.
Dużo sobie narzuciłem, kurwa, ale to tak jak to u mnie w życiu jest, zawsze dużo narzucam na plecy, a potem, kurwa, zgarbiony zapierdalam. <laughs>
Wbiegliśmy na siebie cios za cios i mój był mocniejszy. Chociaż jego też był mocny.
Nie no, są tutaj takie lekkie ślady.
Są, nabił mi pizdę pod okiem. Alter Boy mi nabił pizdę pod okiem.
Sebastian, naprawdę ty cierpisz teraz.
No.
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 I co konkretnie się wydarzyło? Jaka jest diagnoza? Bo tu powiem ci, dość sporo krąży legend, jeżeli chodzi o kontuzje, które się pojawiły.
Nie wiem, co się wydarzyło. Na pewno wiem, że kolano boli jak strzelona łąkotka, a co więcej, to zobaczymy. Na razie nie wiem, muszę zrobić rezonans.
Pozytywny Seba na pewno wróci. Uważam, że jeżeli chodzi o konferencję, jest jednym kurwa z najlepszych do dymienia. Naprawdę mnie bawi.
No to, że przegrałem w tym oktagonie, to wcale nie znaczy, że ja tutaj przegrałem in general, bo moim zdaniem ten performance, który gdzieś tam się i ta dobra zabawa, którą tutaj miałem, to ludziom o to chodzi, tak? A nie o to, że wiesz, jakby ja nie jestem fighterem.
Walker, a wiesz, gdzie przyjeżdżasz, Walker? Na after party? Zaraz ci wysyła, kurwa.
Nie mów na wizji.
Z Łąkerem się dzisiaj, z Łąkerem się pozna... Ja też dzisiaj się załąkuję na śmierć, uwierz mi, na takim głodzie, kurwa, to ja nie byłem nigdy, nie, Łąker. <laughs>
Bardzo bym się chciał zmierzyć z Jakubem Koseckim, z tym piłkarzem byłem, który chciałby zadebiutować w oktagonie. Myślę, że jestem dla niego mega dobrą opcją.
Ale no powinienem to wygrać, nie? I powiem szczerze, no, że jestem ciotą i tu kurde, nie wiem, czy mi nie zostały walki z Szeją czy Cruellą, chociaż to bym chyba też dostał <laughs> pierdol, bo widziałem, że w miarę poziom trzymały, także no jest mi wstyd, nie ukrywam.
Jedynie jak palec w oko dostałem, nie widziałem na oko i stwierdziłem, kurwa, przerwać czy nie, poczekać dłużej. Stwierdziłem, nie, walczę, chuj, oszukałem panią, że widzę na oko.
Aha, to było oszustwo?
Tak, nie widziałem na oko. Ale wiedziałem, że jak powiem, że widzę, to nie będzie tej walki.
Jak to z twojej perspektywy wyglądał ten palec?
Wydaje mi się, że tam nic nie było grubszego i troszkę kręcił, nie? Że nie widzi. Aczkolwiek no jestem <laughs> troszkę kurwa rozżalony.
Jacek Murański wchodzi na scenę, przytula Piotrka Szeligę, daje jakieś buziaki Ferrariemu.
Przytulił Piotrka Szeligę?
Przytulił Piotrka Szeligę.
Ja to tego nie widziałem. To jest kurwa stary, to mnie teraz szokowałeś w ogóle, to w to nie wierzę nawet. Nie, nie, w to ja nie uwierzę, kurwa, za chuj nie uwierzę.
Poważnie, no zaraz zobaczysz.
Nie uwierzę w to. Co?
To jest wszystko nagrane.
Ja myślę, że on to zrobił chyba nieświadomie.
Ale ja Arkowi powiedziałem, że ja już w żadne konflikty osób trzecich się nie wpierdalam. Chyba że to będą ludzie, którzy są wobec mnie lojalni. Wiem, że mogę na nich liczyć, więc oni będą mogli liczyć na mnie. Ale w innym wypadku już tego nie będzie. Ja się z panem Jackiem pogodziłem, ja się z Mateuszem pogodziłem.
A tak na ogół ciężko jest cię wyprowadzić z równowagi? W codziennym życiu?
Stary, ja w ogóle, mój drogi, czytam teraz Senekę, Marka Aureliusza, wiesz, szkoła stoicyzmu, tak, także spokój, nic mnie nie wyprowadza z równowagi. Nie no kurwa, chuja z tego stoicyzmu wcale nie dałem rady, nie, właśnie się kurwa nie dało. Próbowałem, ale nie dało się, odpalili mnie, tak, wyszedłem z równowagi, po co się wam tłumaczę, wyszedłem z równowagi. Czytam tego Senekę i chuja mi to dało.
Co?
Nie wiem, czy widziałeś prezent, jaki dałem Piotrkowi.
Nie widziałem właśnie, nie widziałem całego.
Proszę, on chciał mi palec odgryźć, jebany. Palec mi chciał odgryźć.
Masz szatnię z Amadeuszem Ferrarim, co jest dość przewrotne.
To jest przewrotna sytuacja w ogóle, no ale jestem z Amadeuszem w obozie, więc mamy tego samego menadżera, mamy tego samego trenera, więc chcąc, nie chcąc, no musi tak być, nie? A zresztą my z Amadeuszem się lubimy bardzo, zawsze się lubiliśmy, a teraz to tylko, można powiedzieć, to jest takie przypieczętowanie <laughs> naszej znajomości.
Kurde, nie wiem, byłem w melanżu 3-tygodniowym i przychodzę do domu i mówię, rozsypuję i pytam się, no chcesz? On nie, nie, tyle. Kurwa i to wszystko. W życiu bym nikogo do niczego nie zmusił, żeby coś ze mną robił, czy żeby coś ze mną przyjął jakieś rzeczy. I to jest, wiesz, mega słabe, że próbują mi to wmówić. Nie, do walki to jeszcze nawet nie motywuje, żeby mu udowodnić i pokazać, kto jest lepszy.
Powiedziałeś, że gdybyś mógł cofnąć czas, to byś parę rzeczy zmienił. Co byś mógł zmienić?
Co bym zmienił? Na pewno bym się nie obnosił tak z moim życiem prywatnym publicznie. Bo ja trochę myślałem, że to inaczej wyjdzie, nie? Że ja tak jakby uświadomię ludzi, że takie coś ma miejsce i będzie okej, bo wolałem to tak zrobić, niż żeby kurwa ktoś mnie gdzieś zobaczył, nagrał, wrzucił do tego, zrobiłaby się afera i tak się kurwa zrobiła afera, więc czy tak to zrobiłem, czy tak bym to zrobił.
Ej, umiesz czytać, brawo, fajnie.
No. No tak, to opanowałam.
<laughs> Masz tą umiejętność i to jest aż jedna z dwóch, fajnie, <laughs> bo jeszcze umiesz mówić, tak?
To opanowałam, a no powiem ci, że zacząłeś grubo ten wywiad od pociśnięcia mi.
Żartuję! Ej, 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 przepraszam, przepraszam, serio, przepraszam, żartowałem.
To...
Zacznij od nowa, cześć. Nie znam, cześć, Natan.
Ola Kot, witam serdecznie.
Ej, ja cię znam! Ty nie, ej, ty nie chodzisz i mówisz, cześć, jaka to piosenka?
Tak? Ciekawe skąd.
Ej, dobra, to ja przepraszam w takim razie, cześć, ej, to jeszcze raz, cześć, cześć, cześć.
Tak, to ja. A cześć, to przepraszam! A to przepraszam, a to przepraszam.
Cześć. Dobra, ale ej, Jezus Maria, dobra, bo tam ktoś mówił, że masz faceta, ale to nie chodzi o to po prostu. Pani Olu Kot jest, siedzę z celebrytką w końcu.
Znaczy od tego, czy...
Ej, jak ja się cieszę, że celebrytka obok mnie siedzi.
Nie celebryt. Boże, co się dzieje na fejmie, zostaje na fejmie taka tutaj...
Zostałem na fejmie. My mieliśmy podsumować naszą poprzednią rozmowę tym, ale chyba zaczniemy tą, prawda? Nie. Kochana, jej, jak wierzy w Tomaszka, że
Tak. Nie, po prostu ja...
dowartościowuje.
Rysia, no to ja babcię Rysię serdecznie pozdrawiam, skoro babcia...
Rysia. Ej, moja babcia będzie taka szczęśliwa!
No, babcię Rysię, bo...
Dzięki, Ola Kot! Ola Kot prawdziwa.
To już jest <laughs> trzecie przytulenie.
Fajnie. Ej, dobra, to 3 razy sztuka. A właśnie ja lubię starsze.
Tak, lubisz starsze dziewczyny?
No, takie lubię, bo są normalne starsze dziewczyny.
Okej, czyli starsza dziewczyna to ile musi mieć lat tak dla ciebie?
A Tyle, ile ty. A ty wyglądasz na 20.
No ale ty nie wiesz, ile ja mam. Ja wyglądam nawet nie ściemniaj.
Ale pewnie masz 20...
Nie, ja jestem już...
30 ty masz? Ło, ale ej, nie, dobra, nie, bo mnie rozpalasz, jak mówisz, ile masz lat, więc dawaj dalej, <laughs> dawaj dalej, dawaj dalej.
To pytanie od publiczności może ominiemy, bo...
Ola Kot?
Tak.
O kurwa!
Chodź tu, Olu, chodź tu.
Ola Kot!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, robimy content.
Witam, proszę bardzo, siadaj, siadaj.
A może ty, no czekaj, to się zamienimy.
Ale dlaczego?
O kurwa, człowieku, wywiad z Olą Kot.
Ale...
Witam, hej.
Czyli rozumiem, że kojarzysz mnie.
No, wiśnia Bakayoko <laughs> nawija mi twarzy.
Nabija mi smak.
Nie no, kojarzę, kojarzę, trudno nie kojarzyć.
Czyli Kizor Slabie, tak zdecydowanie.
Tak.
Ej, a dasz mi followa na Instagramie? Proszę.
Zastanowię się.
Błagam, ej, błagam. Ej, co mam zrobić?
Zobaczymy, jak ten wywiad pójdzie w internecie.
Nie, nie, przed wywiadem, proszę, no proszę, ja chcę follow, przepraszam.
To Nie, musisz mi dać chwilę do namysłu.
Ja chcę follow. Buziaka?
Gdzie? Kiss or slap, ja już się w to nie bawię. Raz było, raz.
A bo był... To ty jesteś tą celebrytką, co ci zrobili Kiss or Slap takie. Ej, dobra, fajnie, fajnie.
Wydaje mi się, że jak faceci to robią, to jest takie kurwa na śmiesznie, jak baby coś poddymiają, to zaraz mówią, że patologia.
Że babom nie wypada, nie?
Znaczy wiesz, ja mam to w piździe, co wypada, co nie wypada, bo ja jestem totalnym przeciwieństwem tego, co wypada kobietom, a nie wypada i mam to naprawdę głęboko w dupie.
Ale następnym razem, jak się spotkamy, to obiecuję, że nie będziesz już świrował.
Znaczy, no może trochę będę, ale w inny sposób, jak inna kreacja.
Ze mną Sebastian Fabijański, który, jak patrzyłem na zdjęcie...
Ej, jaki Fabiański, jaki Fabiański?
Fabijański.
No, teraz dobrze.
Zaakcentowałem teraz?
Zrobiłem Mściwujewskiego teraz. <laughs>
Krztę profesjonalizmu mógłby, kurwa, zachować ze względu na to, jak to jest duża federacja, jak duże pieniądze dostaje, ale po prostu chodzi, stary, o takie, nie wiem, brak jakichkolwiek zasad. Umawiasz się z kimś, kurwa, na coś i tego nie robisz.
No stary, próbowałem, wiesz, no próbowałem to zrobić, tak, to 79, no ale po prostu, no spotykasz się ze ścianą, nie? No w sensie, z czego ja miałbym już odwadniać się, z czego ja miałbym, wiesz, jakbym, to już nie miało, wiesz, ja po prostu dowiedziałem się w tym przypadku, że moja kategoria wagowa to jest 8,2, 8,4.
W tamtej sytuacji z Quebo to ja nie lubiłem Sebastiana Fabijańskiego jako osoby publicznej, po prostu za to, co pierdoli i w to, w jaki sposób się zachowuje. Teraz mogę szczerze powiedzieć, że nie lubię go też jako osobę prywatną, bo miałem z nim tyle interakcji, że mogę sobie na ten temat wysądować opinię.
Co ci najbardziej nie pasuje w jego zachowaniu?
Gwiazdorstwo i arogancja. I ta przewózka, że dobra, masz moje 10%, dobra, kurwa, zmieńmy ten limit i tak dalej. Wiesz, takie kurwa podejście. Dyshonoria, zwykła po prostu dyshonoria.
Stary, ja tutaj nawet powiedziałem Mściwujewskiemu, nie, że jakby ja tu przyszedłem trochę powkurwiać, no. Wiesz, no co ja mógłbym to innego zrobić?
Ja już szczerze nie wiedziałem, którego mam napierdalać, nie? <laughs> Kurwa, bo każdy coś tam się, kurwa, wiesz, ura, kurwa. Ale myślałem, że w końcu tam Ferrari coś ten, ale odpuścił sobie.
Beba, to jest ta, to jest chyba You gonna crazy, aha, aha, a je.
Jak hot dog, to jaki sos?
<laughs> Po pierwsze to nie był hot dog, tylko tam była dwusetka w ręku. To jest w ogóle najlepsze, nie?
Aha, okej.
Że to nie był hot dog. <laughs> Taka pomyłka to ja nie wiem, kto to nagrywał, kto to weryfikował, ale tam było 200, nie? I to już drugie zresztą. <laughs>
No a jakbyś miał hot doga, to jaki sos?
Jakbym miał hot doga, jakiś sos, myślę, że... Ale to tak, czosnkowy chyba.
Jak wyszedłem teraz, dzięki Paweł, dzięki, dzięki.
Mówić.
W każdym razie, kurwa Pawcio.
O, tradycji stało się zadość na koniec.